Projekt M trzy zaczął się do pracy w Madagaskarze, jak widzieliśmy, rozszerza swoją działalność na inne tereny i zostanie włączony w międzynarodowy wolontariat misyjny. Popatrzyłem na to z wielkim takim sceptycyzmem. Mówię, dziewczyny na misję i tak dalej, ale one przekonały mnie tym, że mówią, księża na misjach robią wszystko, ale niechby ksiądz się zajął tylko tym, co powinien robić ksiądz, a zostawić świeckim to, co oni mogą robić. Tak jak tutaj dzieliły się, prawda, praca z dziećmi, praca w dyspozytorze medycznym. Nie? I, i rzeczywiście to, to jest coś absolutnie nowego. Tutaj Zgromadzenie Misjonarzy. I ta misja na Madagaskarze w tym roku będzie, przygotowuje się do świętowania pięćdziesięciu lat pracy misjonarzy i wydawać by się mogło, że się jakby kończy. Teraz otrzymuje taki nowy, nowy zupełnie zapał. Nowy zapał, nowy do, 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 do pracy.
Udało się nam założyć Stowarzyszenie Misevi Polska, czyli połączyliśmy wszystkie nasze siły, wszystkie nasze projekty pod egidą jednego stowarzyszenia, które teraz będzie nas łączyć i będziemy w ramach tego stowarzyszenia mogli jeszcze lepiej pracować. Na chwilę obecną stowarzyszenie prowadzi trzy projekty. Projekt M trzy, Młodzi Misje Madagaskar, projekt B trzy, czyli pomoc w Beninie w Afryce Zachodniej oraz pomoc na Ukrainie w dwóch placówkach, w Fastowie, w Domu Dziecka oraz w Odessie, to jest praca z bezdomnymi. Projekt Ukraina to nie jest nasz pomysł. Kontynuujemy dzieło, które, nad którym pracowaliśmy już w liceum. Liceum Radosna Nowina dwa tysiące w Piekarach, do której chodziła znaczna część naszych wolontariuszy, wyjeżdżała tam na wolontariaty. W momencie, kiedy wybuchł konflikt zbrojny na Ukrainie, ta pomoc niestety musiała zostać zawieszona i my jakby jesteśmy kontynuatorami tej misji, którą to liceum robiło. Jakby my jesteśmy absolwentami tego liceum i chcemy to kontynuować, bo wiemy, jak bardzo jest ta pomoc tym dzieciom ulicy potrzebna.
Odessa, jak i Fastów są dwoma różnymi misjami i w każdym z tych miejsc jest potrzeba właśnie wolontariuszy. W Fastowie, gdzie byłam ja, jest troszkę inaczej. Tam jest trudna sytuacja właśnie patologii społecznych, alkoholizmu, tych rozbitych rodzin. I to jest ważne, że my przyjeżdżamy z innego kraju, żeby pomagać tym dzieciom.
I sam dom Świętego Marcina właśnie potrzebuje przez cały rok wolontariuszy. W Odessie jest to również ważne, ponieważ tam jest praca z bezdomnymi i tam jest bezdomność na bardzo dużą skalę.
Najważniejsze jest to, że w ogóle to, co zaczęliśmy, udaje się nam kontynuować i z roku na rok przybywa wolontariuszy, jest nas coraz więcej, mamy coraz lepsze pomysły, jakby widzimy, jak działamy, co można robić lepiej, mamy swoje pomysły i plany, jakby to kontynuować, jak też oddawać to innym ludziom, żeby oni mogli to robić. Czy tak jak opowiadały dziewczyny, że w Beninie już mają wolontariuszy, już mają swojego malarza, który to kontynuuje. Nigdy nie czuliśmy się bezradni. Zaczynaliśmy od czterech osób. W chwili obecnej jest nas siedemdziesiąt osób i wolontariuszy ciągle przybywa. I mamy nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej i że miejsce po miejscu, życie za życiem będziemy mogli ten świat zmieniać, bo w naszej pracy tak naprawdę o to chodzi.
To jest um, coś wspaniałego. To zmienia, zmienia nasze życie, zmienia nasz punkt patrzenia na świat. To kiedy my widzimy właśnie te dzieciaki, które pomimo, że nie mają czasem co zjeść, czasem się w co ubrać, pomimo, że rodzice ich zostawili, że czują się może niekochane, one nam dają tyle radości i to jest właśnie, to jest w tym piękne.
Można pomóc na różne sposoby. Można się do nas dołączyć, zostać wolontariuszem, pomagać w Polsce, a później może wyjechać na misję. Można być naszym ofiarodawcą, darczyńcą. Można razem z nami pakować rzeczy na Madagaskar, do Beninu czy na Ukrainę. Można y, przygotowywać razem z nami takie spotkania. Jeżeli to są uczniowie szkoły, mogą nas do siebie zaprosić. Prowadzimy warsztaty z pierwszej pomocy, prelekcje na temat edukacji antydyskryminacyjnej. Opowiadamy o tym, co robimy o Afryce. Prowadzimy bardzo wiele też akcji, między innymi taka świąteczna akcja Przygarnij Lemura na święta. To jest taka już od trzech lat też nasza akcja, kiedy ludzie kupują od nas lemury i te pieniądze przekazują na rzecz stołówki, którą prowadzimy. I takich akcji jest bardzo dużo. Działam przede wszystkim w mediach społecznościowych, bo jakby one pozwalają nam dotrzeć do bardzo szerokiej publiczności. Cała dzisiejsza gala też jest transmitowana na żywo, bo oni wszyscy mogli dzisiaj dotrzeć i dzięki temu, że w tych mediach społecznościowych działamy, docieramy do tej szerokiej publiczności.
Błogosławieni, którzy pełnią wolę Twą. Błogosławieni, którym dałeś słów. Błogosławieni ci, co niosą innym wiarę, dobre sny. Ci miłosierni, tak jak Ty. Błogosławieni, którzy pełnią wolę Twą.
Błogosławieni, którym dałeś zło. Błogosławieni ci, co niosą innym wiarę, dobre sny. Ci miłosierni, tak jak ty.